The act of defecation involves a very private sphere and is the object of cultural taboo, so much it's rarely thought of even by physicians.
Czynność defakacji dotyka niezwykle intymnej sfery i jest przedmiotem kulturowego tabu do tego stopnia, że rzadko o tym myślimy, nawet lekarze, a powinniśmy.
But it should be.
Zaparcia są przyczyną 3 milionów wizyt lekarskich w roku i 800 tysięcy wizyt na pogotowiu w Stanach Zjednoczonych.
Constipation accounts for 3 million annual visits to doctors in the United States and 800,000 emergency room visits.
W zależności od tego, jak definiujemy zaparcia, może na nie cierpieć nawet 80% populacji.
Depending on how you define it, up to 80% of the population may be suffering.
Nawet osoby nie podejrzewające u siebie choroby mogą mieć kliniczne objawy.
Even people who don't think they're constipated may very well be clinically constipated. A quarter of their so-called healthy subjects reported experiencing incomplete emptying.
1/4 tak zwanych zdrowych pacjentów zgłaszała niepełne wypróżnianie, a blisko połowa deklarowała potrzebę wzmożonego parcia.
Approximately half indicated increased straining.
Ponad połowa ankietowanych znalazła krew na papierze toaletowym w ciągu ostatniego roku.
In fact, more than half had found blood on their toilet paper within the past year.
W poważniejszych przypadkach skok ciśnienia krwi towarzyszący nadmiernemu parciu może wywołać nawet atak serca lub udar.
In severe cases, the blood pressure spike associated with straining at stool can even trigger a heart attack or stroke. There are drugs for it, there are always drugs,
Istnieją leki na zaparcia. Zawsze istnieją jakieś leki powodujące skutki uboczne jak bóle głowy, nudności, biegunkę i bóle brzucha, sprawiając, że większość pacjentów nie była z nich zadowolona.
resulting in side effects like headache, nausea, diarrhea, abdominal pain, leaving most patients unsatisfied. So why not instead just try to treat the cause?
Może więc powinniśmy leczyć przyczyny zaparć, a nie ich objawy? Najczęstszą przyczyną przewlekłych zaparć jest brak odpowiedniej ilości pokarmów roślinnych lub niewystarczające spożycie wody.
Common causes of chronic constipation include lack of adequate whole plant foods or insufficient water intake.
Dlatego też preferowaną metodą radzenia sobie z zaparciami jest zmiana diety i stylu życia pacjenta.
So making changes in a patient's diet and lifestyle is the preferred method for relieving constipation. Such non-pharmacological clinical effective interventions include engaging in physical activity for about 30 minutes a day.
Efektywne, niefarmakologiczne, kliniczne metody interwencji obejmują także podjęcie aktywności fizycznej przez około 30 minut dziennie.
A systematic review and meta-analysis found aerobic exercise interventions help, starting at about 140 minutes a week.
Przegląd systematyczny i metaanaliza wykazały, że aerobik pomaga, począwszy od około 140 minut tygodniowo.
And then, of course, a diet centered around whole plant foods, which are the only naturally concentrated sources of fiber.
No i oczywiście dieta bazująca na pokarmach roślinnych, będących jedynym naturalnym, skoncentrowanym źródłem błonnika. A które w szczególności?
Any plants in particular? If you give elderly women with severe constipation about a dozen prunes a day, they experience significant
Jeśli dasz starszym kobietom z ciężkimi zaparciami około 12 suszonych śliwek dziennie, już w ciągu pierwszego tygodnia zaobserwują one znaczną poprawę.
improvement within the first week.
Chociaż w tym akurat badaniu grupie kontrolnej nie zalecono żadnych działań, a zawsze gdy jedna grupa podejmuje jakieś działania, a druga nie, nie można wykluczyć efektu placebo.
The control group in the study wasn't told to do anything. Anytime you have one group doing something and doing nothing, you can't discount the placebo effect. And the placebo response for constipation trials can range up to 44%, meaning up to nearly half of the people
Sama reakcja na placebo w badaniach nad zaparciami może wynosić nawet 44%, co oznacza, że prawie połowa osób, którym podano tylko cukrową pigułkę, rzekomo doświadczyła poprawy.
a sugar pill claim to experience an improvement.
Dlatego właśnie potrzebujemy badań takich jak to.
So that's why we need studies like this.
Osobom badanym podawano albo około 8 śliwek na dzień plus dużą szklankę wody, albo 12 śliwek i wodę, albo samą wodę.
Subjects were randomized about 8 prunes a day, plus a large glass of water, 12 prunes and water, or just the water alone.
I nawet grupa kontrolna otrzymała możliwość skorzystania z programu interwencyjnego, o którym powiedziano im, że może pomóc w zaparciach.
So even the control group, an intervention they were told might help with constipation.
Poprzednie badania opierały się na podawaniu mniej więcej 10 śliwek dziennie, dlatego naukowcy chcieli sprawdzić, czy i jak ilość wpłynie na wyniki badań.
Previous studies mostly assigned 10 prunes or so. So the researchers wanted to see if more was better or less was sufficient.
I Zauważyli znaczną poprawę w objętości oddawanego stolca po śliwkach i istotny wzrost częstotliwości wypróżnień, choć nie stwierdzono rzeczywistej różnicy między ilością 8 a 12 śliwek.
They found a significant improvement in stool bulk on the prunes and a significant increase in bowel movement frequency, though no real difference between 8 and 12, so 8 a day
Tak więc 8 sztuk dziennie zdaje się wystarczyć.
is sufficient.
Śliwki wydają się o niebo lepszym rozwiązaniem niż psyllium sprzedawane pod nazwą Metamucil, bijąc go na głowę pod względem poprawy częstotliwości i konsystencji stolca.
Prunes even appear superior to psyllium, Metamucil, beating it out in terms of improved stool frequency and consistency. We used to think it was just all the fiber in prunes that was helping, but prune juice evidently works too, which, like most juices, has had the fiber removed.
Zwykliśmy myśleć, że to błonnik w śliwkach pomaga, ale najwyraźniej zadziałał też sok śliwkowy, z którego jak z większości soków usunięto błonnik.
Other potential active components include a natural sugar known as sorbitol that's used in some sugar-free gum.
Innym potencjalnie aktywnym składnikiem jest naturalny alkohol cukrowy, znany jako sorbitol, który jest stosowany w niektórych gumach do żucia bez cukru. A gdy zjemy więcej niż kilkanaście dużych śliwek dziennie, dawka sorbitolu może wywołać efekt przeczyszczający u osób podatnych.
Once you eat more than a dozen or so large prunes a day, however, the dose of sorbitol could start reaching laxative levels in susceptible individuals, so be careful.
Zachowajcie więc ostrożność. Czy powinniśmy unikać śliwek, jeśli nie cierpimy na zaparcia?
If you don't have constipation, should you avoid prunes?
Zostało to poddane badaniom i większość ludzi może spożywać kilkanaście sztuk dziennie bez żadnych problemów.
That's been put to the test, and most people should be able to eat a dozen or so a day without any issues. In fact, it's interesting to note that prunes have been traditionally used as both laxative and an anti-diarrheal remedy.
Warto zauważyć, że śliwki były tradycyjnie stosowane zarówno jako środek przeczyszczający, jak i przeciwbiegunkowy. A co z suszonymi figami?
What about dried figs? One of the few medicinal plants mentioned explicitly in the Bible.
To jedna z niewielu roślin leczniczych, o których wspomina Biblia. Naukowcy poddali badaniu osoby z zespołem jelita drażliwego charakteryzującego się zaparciami i w ramach badania dawali im jedną figę na śniadanie i jedną na obiad, przy czym każdy z posiłków popijany był szklanką wody.
Researchers took patients with a type of irritable bowel syndrome characterized by constipation and randomized them to one with breakfast and one fig with lunch, each with a glass of water.
Po czym nastąpiła znacząca poprawa w częstotliwości wypróżnień oraz wyraźny spadek w częstotliwości oddawania twardych stolców w porównaniu z grupą kontrolną.
A significant improvement in frequency of defecation, a significant drop in frequency of hard stools compared to control.
A co robiła grupa kontrolna?
But what was the control?
Grupa kontrolna została poproszona o kontynuowanie swojej normalnej diety.
The control group was just asked to continue their normal diet. In other words, to do nothing special.
Innymi słowy, nie podejmowali oni żadnych szczególnych działań.
The placebo response for irritable bowel is infamous.
Efekt placebo w przypadku zespołu jelita drażliwego nie cieszy się dobrą sławą. Wystarczy podać ludziom z zespołem jelita drażliwego fałszywą pigułkę cukrową, by nawet 72% z nich przyznało, że w jakiś magiczny sposób poczuli się lepiej.
You give people with IBS a fake pill, sometimes 72% say they magically feel better.
Dlatego właśnie potrzebujemy tego rodzaju badań, randomizowane, podwójnie ślepe badanie kontrolowane placebo.
That's why we need this kind of study. This double-blind placebo-controlled trial.
Naukowcy opracowali obrzydliwie brzmiące placebo w postaci pasty figowej, która rzekomo miała taki sam smak, zapach i wygląd, co prawdziwa pasta figowa.
Researchers made a gross-sounding fig paste placebo that supposedly had the same taste, smell, appearance as the real deal.
Ci, którzy przyjmowali prawdziwe figi, około 6 dziennie, zauważyli poprawę czasu pasażu jelitowego, a także konsystencji stolca i dyskomfortu w jamie brzusznej w porównaniu z placebo.
Those who got the real figs, about 6 a day, seemed to improve colon transit time, stool consistency, and abdominal discomfort compared to the placebo. Researchers measured transit time by having people swallow little beads that would show up on x-rays so they could track
Naukowcy zmierzyli czas pasażu, nakazując ludziom połykanie małych paciorków widocznych na zdjęciach rentgenowskich, co pozwoliło na śledzenie przechodzenia przez układ pokarmowy.
progress through the digestive system. They found that those eating real figs sped up their
Stwierdzono, iż osoby jedzące prawdziwe figi przyspieszyły pracę jelit o całe 24 godziny.
movement by a full 24 hours.
Częstotliwość wypróżnień w ciągu tygodnia nie pokonała placebo, choć prawdę mówiąc przebadano tak wiele różnych wyników, że nawet konsystencja stolca i uczucie dyskomfortu w brzuchu mogły być Przypadkami.
Defecation frequency per week didn't beat out placebo. In fact, they tested so many different outcomes, even the stool consistency and tummy discomfort may have been statistically
Wygląda na to, że śliwki byłyby lepszą opcją leczenia.
It looks like prunes would be the better treatment choice.